Z kilku zasadniczych powodów, ale jest jeden taki naprawdę kluczowy. Dlatego, że Andrzej Lepper był postacią, która w jakiejś mierze powrót do tego śledztwa był niewygodny i jest niewygodny zarówno jednej stronie tego głównego politycznego sporu, mówię o panu Donaldzie Tusku, jego kolegach, na przykład Waldemarze Pawlaku, ale jest też niewygodny powrót do tego śledztwa <clears throat> osobom z drugiego bieguna, czyli Jarosławowi Kaczyńskiemu. Z naszych informacji wynika jednoznacznie, że to, czym dysponował Andrzej Lepper i co chciał użyć jako argumentu do tego, by wrócić do wielkiej polityki, był doświadczonym człowiekiem, wiele lat był w polityce, wiele razy o różne rzeczy oskarżany, niszczony i tak dalej. Długa opowieść, żeby to wyjaśnić, ale miał dość wiedzy, by rozumieć, że w prawo w takim państwie jak Polska, tak chorym państwie, niestety często się kupuje albo się wymusza. On miał element nacisku na Donalda Tuska i na Waldemara Pawlaka i tym elementem nacisku były materiały, które dostał nad jeziorem Świteź od Ukraińców, którzy w jakiejś mierze wykorzystywali Andrzeja Leppera, bo naciskali na niego, dlatego że mieli na niego materiały, które były źródłem nacisku, ale jeżeli ktoś jest już na czyimś pasku w służbach, to takiego człowieka się trzyma na pasku, ale się też go buduje, bo jeżeli ten człowiek więcej znaczy, to więcej dla mnie zrobi, jeżeli ja trzymam koniec smyczy. Innymi słowy, jak gdzieś upadłem i służby mają na mnie tak zwanego haka, to mnie niszczą, ale też mnie budują, bo jeżeli będę więcej znaczył, to więcej jako człowiek będący na smyczy dla nich zrobię. To jest taka broń obosieczna i dokładnie tak próbowali postępować Ukraińcy, ale także panowie z WSI, o co zadbał pan Maksymiuk, współpracownik Andrzeja Leppera, zresztą Zbigniew Stonoga także, który Leppera wmontowywał w różne ciężkie historie, udając jego przyjaciela. Więc Andrzej Lepper miał na sobie tych kilka obroży i kilka smyczy.